Szanowni Państwo, dzięki temu, że w Łomży mamy realizowany już od dwunastu lat budżet obywatelski, możliwa była realizacja szeregu ciekawych inwestycji, fajnych też inicjatyw. Warto podkreślić, że przez te lata w mieście zostało zrealizowanych projektów na ponad kwotę, na kwotę ponad dziewiętnastu milionów złotych, około stu siedemdziesięciu projektów. W tym roku kolejna edycja, nowe pomysły, nowe przedsięwzięcia. Mam nadzieję, że mieszkańcy naszego miasta w głosowaniu, które rozpoczyna się dzisiaj i potrwa do pierwszego października, wybiorą te projekty najbardziej ciekawe. Chociaż warto podkreślić to i też podczas budżetu obywatelskiego o tym mówimy, że ta inicjatywa ma niezwykle ważny aspekt obywatelski, bo mieszkańcy naszego miasta uczestniczą, można powiedzieć, w współrządzeniu Łomżą nie tylko właśnie poprzez decyzje, które są podejmowane przy wyborach samorządowych, kiedy wybierani są radni, wybierany jest prezydent i ma to miejsce co pięć lat, tylko właśnie podczas budżetu obywatelskiego mają realny wpływ na to, co dzieje się w Łomży, jakie projekty są realizowane i to zarówno te projekty duże, inwestycyjne, jak też i projekty miękkie, tak jak przed chwilą zobaczyliśmy bardzo radosne dzieci ze szkoły podstawowej, które uczestniczą w pokazach i też widzą namacalnie doświadczenia w Centrum Kopernika. Projekt z budżetu obywatelskiego niezwykle ciekawy. W tym tygodniu duża liczba dzieci z naszych łomżyńskich szkół skorzysta z tej możliwości, żeby właśnie tutaj w hali kultury poczuć tą naukę, niekoniecznie jadąc też do Warszawy, do Centrum Kopernika, więc taki mały Kopernik w Łomży. I takich projektów jest bardzo dużo, można byłoby o nich mówić i też podkreślać, reklamować jako przykład właśnie dobrze zrealizowanego budżetu obywatelskiego w naszym mieście. Ja dziękuję wszystkim osobom, które uczestniczyły w tym budżecie obywatelskim, zgłaszając swoje pomysły, i też zachęcam mieszkańców naszego miasta do wzięcia udziału w głosowaniu. Tak jak powiedziałem, rozpoczynamy dzisiaj, kończymy pierwszego października, a dwudziestego piątego października ogłoszenie wyników wyborów. Jeżeli chodzi o zadania, to te zadania zgłoszone przez mieszkańców musiały przejść, można powiedzieć, taki pierwszy etap, czyli musiały być przeanalizowane przez komisję, przez Radę do Spraw Budżetu Obywatelskiego i te Zadania zostały zatwierdzone przez Radę i teraz Państwo możecie oddawać głosy, do czego serdecznie zapraszam. Poproszę pana wiceprezydenta Andrzeja Stypułkowskiego, który również jest przewodniczącym Komisji do Spraw Budżetu Obywatelskiego, o krótką informację na temat przebiegu właśnie pracy i też zadania, które będziecie mogli Państwo wybierać.
Dziękuję. W tym roku wracamy do starej, sprawdzonej formuły, gdzie w ramach budżetu obywatelskiego funkcjonują zadania o charakterze ogólnomiejskim oraz zadania o charakterze osiedlowym. Do Rady Budżetu Obywatelskiego ogólnie wpłynęło trzydzieści sześć projektów. Po przeanalizowaniu tych projektów pod względem formalnym oraz merytorycznym Rada Budżetu Obywatelskiego uznała, iż do dalszej realizacji po pod głosowanie zostanie poddane ogólnie dwadzieścia siedem projektów, dziewięć zadań o charakterze ogólnomiejskim. Przypomnę, że budżet budżetu obywatelskiego w tym zakresie wynosi milion złotych, natomiast osiemnaście zadań w budżecie osiedlowym. Tutaj budżet zadania wynosi półtora miliona złotych, po sto tysięcy złotych na osiedle. Jeśli chodzi o zadania, tak jak pan prezydent powiedział, są to różne zadania, zadania o charakterze inwestycyjnym, twardym, jak również zadania o charakterze miękkim. Bardzo cieszymy się, że nasi mieszkańcy czynnie uczestniczą, czy to w roli projektodawców, czy też również później przy głosowaniu. Na dzień dzisiejszy w ramach poprzednich edycji zostały oddanych ponad osiemdziesiąt tysięcy głosów. Liczymy na to, że w tym, przy tej edycji padnie ten historyczny stutysięczny głos, na co bardzo liczymy. Już wiemy, że nasi mieszkańcy są aktywni, już są oddane pierwsze głosy, natomiast mm, mogę tylko przypomnieć o miejscach, w których nasi mieszkańcy mogą oddawać swoje głosy. Oczywiście jest to budynek Urzędu Miejskiego przy Starym Rynku, Park Wodny, jak również budynki dwóch uczelni, Akademii Łomżyńskiej oraz Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych. Oczywiście nasi mieszkańcy mogą również oddawać głosy w sposób internetowy, do czego bardzo chętnie zachęcam. Liczę na to, że ta edycja będzie jeszcze bardziej owocną, jeszcze lepszą edycją i będziemy mogli w przyszłym roku przystąpić do realizacji zadań.
Ja ze swojej strony y, mogę zachęcić y, mieszkańców y, naszego miasta przede wszystkim do składania pomysłów w budżecie obywatelskim. Myślę, że jestem takim przykładem, który pokazuje, że każdy mieszkaniec y, Łomży może mieć wpływ na krajobraz, y, jakim się otaczamy, poprzez inwestycje twarde, a także na życie społeczne naszego miasta poprzez takie pomysły, które, które na przykład teraz realizuje się w hali Kultury. Zachęcam też do głosowania w budżecie obywatelskim. Wybierajmy najlepsze dla nas pomysły.
I to tyle. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, kolejny budżet obywatelski miasta Łomży, dwunasta edycja, szeroka paleta projektów, które zostały zgłoszone, z czego jako członek Rady Budżetu jestem bardzo zadowolony. Zachęcam w imieniu przewodniczących, kolegów, koleżanek, przewodniczących, również osób, które zgłaszały te projekty, wykonały tą pracę na, na rzecz tego, abyśmy mieli tą możliwość jako mieszkańcy Łomży realizacji tych projektów. Uważam, że ta duża ilość projektów, która została zgłoszona, e, przypadnie każdemu z mieszkańców naszego miasta do gustu, e, gdzie e, wystarczy tylko zagłosować, a projekt może być zrealizowany, poprawi naszą infrastrukturę, warunki zamieszkiwania na tych osiedlach, na których mieszkamy jako mieszkańcy naszego miasta. Ja tylko dopowiem tyle, że warto brać udział w budżecie obywatelskim, czego doskonałym przykładem jest to, iż w poprzednich budżetach obywatelskich jednym z projektów była zgłoszona przeze mnie ulica, remont ulicy Reymonta, która niewielką ilością tak naprawdę przegrała. Natomiast dzięki tej nieustępliwości, uparciu ze strony i radnego nieobecnego dzisiaj tak naprawdę wiceprzewodniczącego Rady Osiedla numer jedenaście, pana Marcina Dębka, ale Rady Osiedla numer jedenaście całej i przychylności władz miasta Łomży, pana prezydenta, została wpisana do budżetu miasta i obecnie jest realizowana. Także bardzo serdecznie zachęcam wszystkich mieszkańców do tego, aby wzięli w tym udział, aby zagłosowali. To naprawdę nie jest nic wielkiego. Dziękuję serdecznie.